Spotkaliśmy się tutaj na warszawskiej Woli, w miejscu, które się nazywa In One Place, aby zapoznać się z dwiema nowościami, które przygotowała marka Mitsubishi na jesień tego roku.
Good evening, ladies and gentlemen.
Widzicie Państwo nasz nowy produkt Pickup L dwieście, który totalnie się zmienił z zewnątrz. Stylistyka jest inna, także obecnie dostępny jest z innym, nowszym dwu i dwóch dziesiątych litrowym silnikiem o mocy stu pięćdziesięciu koni w wysokim momencie obrotowym równym czterystu niutonometrów, no a także z naszymi słynnymi napędami cztery na cztery Super Select. Dzisiejszego wieczoru będziemy mieli jeszcze okazję poznać naszego S U V-a odmienionego A S X roku modelowego dwa tysiące dwudziestego.
A S X to nasza prawdziwa specjalność i ulubieniec polskich klientów.
Auto Show Media, mówił Łukasz Szurgot, menadżer produktu Mitsubishi Motors Polska.